Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne koziorożce, koziorożce, które oczywiście są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również witam koziorożce, które e, przybyły tutaj pierwszy raz, pojawi, pojawili, pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście zapraszam, zachęcam do wysłuchania wszystkich, a ci, którzy są tutaj pierwszy raz, jeśli Wam się spodoba, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne koziorożce, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od szóstego do dwunastego marca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę i jakie energie do Was idą. Także ciekawi, to zaczynamy. I okej, kochani, ja już tasuję karty i pamiętajcie, ja tutaj powtarzam jak mantrę i będę Wam powtarzać, jest to czytanie ogólne, zatem nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Okej, koziorożce, zaglądamy, co tam u Was w tym tygodniu. <laughs> Dobra, wyzwanie dla koziorożca na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. Mhm. Taka ogólna sytuacja zawodowa. Dobra, co ciekawego w miłości. Mhm. Mhm. Dobra, i karta rada dla Was. Konkret, kochani. Mamy konkret, bardzo konkretny taki, taki przekaz. Mm, bardzo konkretny przekaz dla Was. Dobra. Dobra. Koziorożce. Koziorożce, wyzwanie na ten tydzień, taka energia troszkę z zewnątrz, energia, którą bierzemy lub której się pozbywamy, oczywiście w zależności od sytuacji, upodobań. E, I też taka troszeczkę Wasza aura, e, aura tego tygodnia, taki klimat e, dla koziorożca, taki swoisty, tak? Kochani, powiem tak, dla Was ten tydzień taki troszeczkę, wiecie, matematyczne podejście się przyda, takie, wiecie, do, do życia, nie? Trzeba tutaj w tym tygodniu stanąć przed koniecznością dokonania dosłownie obliczeń, poszukać jakichś rozwiązań na różne sytuacje, no wyprowadzić jakiś dobry wzór, <laughs> wzór na to życie, na ten cały tydzień, bo mm, tu jest walka, tu jest walka o coś nowego, mm-hmm. Tu są szanse na jakieś nowości, ale żeby te nowości zdobyć, żeby wkroczyć na tą nową drogę, tak, no to tu trzeba się wykazać przede wszystkim em, logiką, takim otwartą głową em, i rozumem, i rozumem. Dlatego mówię właśnie, że takie matematyczne troszeczkę podejście, nie? Tutaj nie ma mm, przypuszczeń, tylko to już musi być oparte o jakieś twarde zasady, jakieś reguły, od których lepiej nie odstępować. Także mm, takie, takie wyzwanie dla Was, kochani. Mhm. Tak jak mówiłam, to jest jakaś zapowiedź czegoś nowego. E, wiecie, tu jest energia powietrza, tak? Mamy tutaj miecze. Być może trzeba się od czegoś odciąć, tak? E, być może trzeba po prostu to Wasze życie przewietrzyć, wpuścić troszeczkę jakiegoś świeżego powietrza, tak? Mm, I co?
Zapowiedź zmian, ale takich zmian, które warto przekalkulować, przekalkulować, co się opłaca, a co się nie opłaca. Dla niektórych tutaj szykują się jakieś ważne rozmowy, czy to w pracy, czy to w związkach, jakieś, wiecie, nowe przedsięwzięcia, negocjacje. Gdzieś u niektórych z Was mogą się pojawić również takie sprzeczki, potyczki słowne, tak? Ale jeżeli się one pojawiają, to pamiętajcie, logika, jeszcze raz logika w oparciu o zdrowy rozsądek, e, e, który jest pozbawiony emocji, e, zwłaszcza tej, tych agresywnych, tych takich, które mm, czasami e, wpływają na nasze decyzje niezbyt korzystnie. Także takie wyzwanie dla Was, takie wyzwanie. Są nowości i nie, nie warto je przegapiać, tak? Ale tu trzeba obliczyć. Dobrych tutaj dokonać obliczeń, żeby te nowości przyjąć bez uszczerbku, <laughs> prawda? Czy to na zdrowiu, czy na psychice, na sercu. Dobra, kochani, i praca. No, koziorożce, walka. Tu do koziorożce do boju. Mhm. Tu jest dla mnie informacja, że jakiś koziorożec gdzieś jest gotowy do podjęcia walki. I to będzie walka, kochani, mam wrażenie, bez względu na to, jakie będą konsekwencje tej, konsekwencje tego boju, jakie będą konsekwencje tej, tej walki, tak? I tu jest, wiecie, mowa o różnych sytuacjach. I dla jednych z Was może to oznaczać walkę, z, takie współzawodnictwo z innymi współpracownikami, tak? Z kolegami, z koleżankami z pracy. Jakaś tutaj jest, pojawia mi się też rywalizacja i tutaj koziorożec jest gotowy na to, żeby no tutaj dojść do tego zwycięstwa właśnie bez względu na konsekwencje. Nie mówię, że po trupach do celu, ale jest tutaj koziorożec gotowy na każde konsekwencje. Jeżeli macie w pracy u Was jakieś takie napięte sytuacje, jakaś taka nerwowa atmosfera, prawda, w tej Waszej pracy jest, no to koziorożec jest gotów podjąć walkę, żeby to, ta atmosfera się zmieniła, e, lub po prostu uświadomić pracodawcom, Mhm, ewentualnym, że taka atmosfera tutaj jest i mi się to nie podoba, że jedyne, co mi ta praca przynosi, to najwyżej e, kupę nerwów, tak? <laughs> Więc tu jest taka gotowość, kochani. E, być może dla niektórych koziorożców e, to jest taka informacja, że borykaliście się może od jakiegoś czasu z takimi myślami, czy, hmm, czy nie odejść z pracy, tak? Czy nie odejść z tej pracy, czy... Mm, wiecie, może nie tak, nie odejść z tej pracy. Tak, odejść z tej pracy, bo ta praca właściwie nie prowadzi do niczego konkretnego, tak? Ta praca nie daje jakiejś satysfakcji. Ta praca ma szklany sufit i no, gorzej już nie będzie, tak? Gorzej już nie będzie, troszeczkę się zasiedziałem, zasiedziałam w jakiejś tam na konkretnym stanowisku, który nie daje szans i tutaj jest już odejście. Może trudno, najwyżej mnie zwolnią, najwyżej sam napiszę to wypowiedzenie, ale jestem gotów, żeby podjąć walkę, żeby tutaj powiedzieć parę słów prawdy, e, właśnie co się dzieje w tej danej firmie. Także troszeczkę specyficzny przekaz, ale ktoś to musi usłyszeć, skoro tutaj mi się w kartach pokazuje, tak?
Dla niektórych to jest walka też, kochani, żeby nie stracić pracy, tak? Więc tutaj jest takie podjęcie boju do tego, żeby udowodnić, że ja w tej pracy powinienem zostać, bo inaczej no, zostanę na lodzie, tak? I jeszcze dla innych jest to walka o, walka o to, aby odbić się od dna, tak? Bo tutaj ta dziesiątka mieczy to jest takie dno, to jest takie przysłowiowe dno i trzeba się odbić, więc być może jesteście w jakimś takim dołku zawodowo-finansowym i to już jest taka, wiecie, zacięta walka o to, żeby zdobyć jakąś pracę, zdobyć jakiś etat, znaleźć jakąś pracę, żeby podjąć jakieś zatrudnienie, no bo, bo, bo się robi, robi, robi się kiepsko, tak? Robi się kiepsko, także koziorożec gotowy do, baj, do, do walki o pracę, o dobre warunki pracy jak najbardziej, różne negocjacje tutaj się pojawiają, ale pamiętajcie, z użyciem rozsądku, tak? Bez użycia siły, a raczej z użyciem takich logicznych argumentów. Także taki mamy tutaj informację. Dobrze, koziorożce, i miłość. <clears throat> Miłość. Kochani, przekaz raczej dla związków, relacji, które mm, mają, wiecie, taki tytuł dosłownie rozstania i powroty. Mhm. Wiecie, być może jest jakiś koziorożec w takiej relacji, która trwa być może latami, ale te lata są z przerwami. <laughs> Nawet mi się zrymowało. Wiecie, wracamy do siebie, rozstajemy się, wracamy, rozstajemy się, żyć bez siebie nie potrafimy, a jednocześnie chcielibyśmy żyć osobno, tak? To jest taki przekaz dla takich związków, tak? I tak, dla niektórych z Was tutaj te energie mogą oznaczać, że no, w tym tygodniu pojawi się mnóstwo rozmów. I te rozmowy tak naprawdę do niczego jakiegoś konkretnego nie doprowadzą, bo jednego dnia będziecie dojdziecie do wniosku, że okej, zostajemy razem, próbujemy ratować to, co się wali, te nasze chwiejne fundamenty, a z drugiego dnia, no dobra, już koniec, od, odchodzimy od siebie, rozstajemy się, koniec, koniec, bo już nie wytrzymamy ze sobą, tak? Nie wytrzymam z tobą. E, także tutaj takie e, są e, informacje. Bardzo niestabilnie troszeczkę jest tutaj. Coś się wali, coś się sypie mm, w relacji. E, to jest taka walka, wiecie, walka o utrzymanie jakiejś relacji, jakiegoś związku, pomimo tego, że e, obydwoje, mam wrażenie, że obydwoje e, no, jesteście świadomi tego, że tak naprawdę najlepszym wyjściem dla Was obydwojga byłoby właśnie, żeby się rozstać, żeby odejść, żeby poszukać szczęścia gdzie indziej, a nie tutaj, gdzie ten związek i tak już od jakiegoś czasu jest niestabilny troszeczkę, taki chwiejny i tu są podejmowane ciągle prób, ciągłe próby ratowania, a, a efekt i tak, no, co, efekt jaki widać, no to tylko właśnie odwrócić się dupką i odejść, tak? <laughs> Także to jest, kochani, pamiętajcie, przekaz właśnie dla tych związków, które mają taką sytuację niestabilnego związku, związku właśnie pełnego rozstań i powrotów lub rozmów, gdzie już się pojawiają słowa o rozstaniu. To jest przekaz dla tych związków. Jeśli są związki, relacje jakieś szczęśliwe, bezproblemowe, to oczywiście odrzucajcie ten przekaz, tak? Dobrze, i jeszcze single, tak? Single, single. Tu jest, wiecie co?
Ktoś tu rezygnuje, rezygnuje ze spotykania się z osobą em, chwiejną, e, taką niestabilną właśnie też emocjonalnie lub osobą, którą wyczuwacie, że jeszcze jedną nogą ciągle stoi w poprzednim związku, a wiadomo, mm, na trzeciego, na trzeciego, bo to jest, to jest jeszcze pchanie się na trzeciego. Jeżeli ktoś ciągle tkwi y, jakąś częścią ciała, nieważne czy to właśnie tą przysłowiową nogą, czy jeszcze połowa serca ciągle jest oddana tamtej poprzedniej relacji, no to to już jest no, prawie niemal trójkątna sytuacja, więc takie relacje warto sobie chwilowo przynajmniej odpuścić, tak? E, więc e, to jest taka informacja. Być może jakiś koziorożec jeszcze się nie zaleczył z jakiegoś e, związku poprzedniego i z kimś się spotyka, ale w tym tygodniu podejmuje decyzję, że okej, rezygnuję, nie będę tutaj komuś zatruwał życia moją przeszłością. Także tutaj taki przekaz dla Was. Dobra, kochani, i rada. I właśnie rada, tak jak mówiłam na samym początku, główna energia, Wasze wyzwanie, rozpocząć coś nowego, zacząć yy, jakieś rozmowy tutaj, tak, podjąć, w oparciu o logikę wykalkulować, obliczyć dokładnie. I kochani, mamy tutaj śmierć. I tutaj to jest taka energia, która mówi, zakończ to, co musisz zakończyć, tak? Zakończ pewien etap w swoim życiu, nie? Tu już jest y, taka dojrzałość do tego, żeby mm, zakończyć coś. Wy już sobie oczywiście zweryfikujcie, co chcecie zakończyć w Waszym życiu. E, I tu nie ma gwałtowności, tu nie ma nagłości, tu już jest po tych obliczeniach, tak? Po wyprowadzeniu tego odpowiedniego wzoru i Wy już wiecie, że no, równanie wyszło jakie wyszło, czyli trzeba zakończyć te niezdrowe układy, trzeba zakończyć em, pracę, która nie daje żadnych korzyści oprócz nerwów i trzeba oczywiście zakończyć związki, które i tak się chylą cały czas ku upadkowi, pomimo tego, że ktoś jeszcze próbuje tutaj podpierać te niestabilne fundamenty. Także, no, taka informacja. Kochani, śmierć, tak? Tak jak mówiłam, tu nie ma nagłości, tu już jest taka pewna pewność, że trzeba coś zakończyć, tak? I nie trzymajcie się kurczowo tego na siłę, nie zatrzymujcie tego, co i tak się już Wam wymyka z rąk, dosłownie przesypuje Wam się przez dłonie jak piasek, bo im dłużej w to będziecie odkładać w czasie, to co? Tym dłużej będzie boleć i bardziej przeczołga, a po co? A po co? Więc koziorożce taki przekaz bardzo konkretny, specyficzny, nie dla wszystkich, mam wrażenie, ale jakiś koziorożec na pewno musiał to usłyszeć, więc jeśli ktoś się tutaj boryka z decyzjami o zakończeniu jakiejś pracy, zakończeniu jakiegoś przedsięwzięcia, zakończeniu jakiejś relacji, no to właśnie to jest przekaz dla Was, tak? Także warto tutaj się nad tym zastanowić, ale pamiętajcie, zróbcie to w oparciu naprawdę o bardzo logiczne argumenty, żeby to nie było, wiecie, takie nieprzemyślane i żeby później nie było żalu do samego siebie lub do mnie, do Winajki, że, że Winajka tak powiedziała, a później no, zrobiłem i, i mam pretensje do Winajki. Pamiętajcie, to jest przekaz ogólny, to jest sugestia, to jest taka właśnie podpowiedź od kart, a Wy sami kierujecie, kreujecie swój los, swoje życie. Także no, <laughs> taka podpowiedź, takie troszeczkę światełko w tunelu, co można zrobić i co się może wydarzyć. Dobrze, kochani, jeszcze kluczyk anielski, zobaczmy, może aniołki tutaj nam rozjaśnią jeszcze bardziej tą sytuację. Ciesz się życiem.
Koziołku, tak, ciesz się właśnie życiem, tylko dopóki będziesz tkwił w miejscach, które są dla Ciebie niewygodne, w miejscach, które nie dają Ci radości, no to ta, to ci, ta radość z tego życia będzie troszeczkę przeblokowana. Więc warto sobie postawić za cel, że życie jest radosne wtedy, kiedy, kiedy odbywa się tak, jak my tego chcemy, kiedy pozbywamy się rzeczy, które sprawiają nam przykrości i smutki. Także cieszcie się, ucieszcie się, tutaj Wszechświat Wam daje możliwości, Wszechświat Wam daje podpowiedzi. I, no i oczywiście, <laughs> oczywiście, czy z nich skorzystacie, czy nie, no to oczywiście to jest, to jest wasza, wasze życie, wasze decyzje. I tego Wam życzę na ten tydzień. Życzę Wam dobrych decyzji, słusznych decyzji i takich, których nie trzeba będzie żałować, ale przede wszystkim mnóstwo pozytywnej energii na ten tydzień. I niech się dzieje, niech się dzieje to, co dobre dla Was i niech się spełnia. Także życzę Wam pięknego tygodnia. No i co? My widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!